Co się dzieje? Co się dzieje? Komuna podniosła głowę i tak tych ludzi ktoś nam ciebie tak zmanipulowała i strasznie zmanipulowali. To jest manipulacja strasznie, wiesz, to słuchaj, to jest tak, że żeby podpuścić ludzi pieniędzmi, bo tylko pieniędzmi ludzi można podpuścić. Pieniądze skłócają ludzi i... A wiadomo, kto by nie chciał więcej, kto by... Słuchaj, kto by... Czy emeryt, czy kto by nie chciał więcej, nie? Tylko że oni są niesamowici, bo przez 10 lat nie mieli i to jest fakt, i to ciężko jest nadrobić, bo to są...
Tak. Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Tak.
No, Goląb przyszedł, sam szef, ty.
Ale to już wcześniej. To już wcześniej było. Ja to widziałem 30 stycznia. No nie wiem, w 2016 roku.